Z Ewangelii według świętego Jana. A gdy On się pojawi, udowodni światu grzech, sprawiedliwość i sąd. Wczoraj mówiliśmy o tym, że jest pocieszycielem, ale to nie znaczy, że jest jak ktoś bardzo łagodny, kto przychodzi tylko mówić dobre i czułe słówka pocieszenia. On przychodzi wpierw, żeby nam objawić prawdę. Pocieszenie i wspomożenie, które płynie od Niego, od Ducha Świętego, wpierw rodzi się z przeżycia tego, kim jestem naprawdę. Duch Święty nas przekonuje o, o grzechu, o sprawiedliwości, o sądzie. Nie jest jak puder na poranioną twarz. Nie jest jak y, jakaś fasada, która ma ukryć to, co brzydkie i brudne. Nie jest jak tanie pocieszenie w sytuacji, w której wszystko w człowieku wyje z bólu. On jest tym, który przychodzi jak lekarz ze skalpelem. Wpierw wyciąć to, co brudne, wyciąć nowotwór, przeciąć wrzody. Dopiero kiedy to zrobi, yy, przychodzi prawda, przychodzi nadzieja i przychodzi zbawienie. I Bogu dzięki za to, że wysyła nam takiego dobrego ducha, ducha lekarza, który mm, oczyszcza nas z wszystkiego, co w nas złe i brudne, yy, żeby nas potem porwać do nieba. Do zobaczenia jutro.